Nasze produkty zawsze charakteryzowały się udanym połączeniem innowacyjności, szerokiej funkcjonalności oraz dbałości o rozsądny budżet dostosowany do możliwości naszych klientów. Dlatego w 2009 roku liczba naszych użytkowników przekroczyła 23 tysiące. Odbiorcami naszych rozwiązań są głównie uczelnie wyższe, placówki badawczo-rozwojowe, średniej wielkości firmy budowlane, przedsiębiorstwa produkcyjne, jednostki medyczne, ale także i mniejsze firmy usługowe i handlowe. Widzimy i wspólnie wykorzystujemy możliwości, jakie daje proces integracji Polski z Unią Europejską. Simple ERP jest to oprogramowanie wspierające zarządzanie przedsiębiorstwem, stanowiące kompleksowe rozwiązanie informatyczne, umożliwiające usprawnienie i optymalizację procesów gospodarczych w firmach o różnorodnym profilu działalności. Program został stworzony w oparciu o technologię firmy Microsoft. Jego otwarta architektura pozwala na tworzenie rozwiązań dostosowanych do indywidualnych wymagań klientów. Dzięki sprawdzonej metodyce wdrożeniowej i wieloletniemu doświadczeniu naszych konsultantów pomagamy w odnoszeniu sukcesów. Witamy w dobrym towarzystwie klientów Simple. Jesteśmy przekonani, że wśród naszych klientów znajdą Państwo dobrze znane sobie marki. Opierając się na naszym doświadczeniu, proponujemy rozwiązania, które podnoszą rangę prowadzonych procesów biznesowych i spełniają specyficzne wymagania przedsiębiorstw poszczególnych branż, zapewniając możliwość odniesienia sukcesu w coraz silniej konkurencyjnym otoczeniu.